No i kochani, jesteśmy w naszym hotelu Radisson Blu na zapleczu Hilton, a tam dalej Hamilton, Świnoujście. Mieszkaliśmy w Hamiltonie, teraz w Radissonie. Hamiltonie mieszkaliśmy, teraz w Radissonie, Radisson Blu. Dzisiaj 24 styczeń 2021, Świnoujście. Coraz piękniejsze, Świnoujście coraz piękniejsze. Piękne, czysto, dojście piękne do plaży dookoło. To trzeba przyznać, że Międzyzdroje to wieś w porównaniu ze Świnoujściem. Świnoujście jest piękne, piękne i coraz piękniejsze. Także tu będziemy przyjeżdżali. Ahoj!